Prosiliście o testy Phanteksa Eclipse pięćset A, oto on. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na testy obudowy Phanteks Eclipse P pięćset A D R G B. Jest to skrzynka MIDI Tower, ale pomieścić może nawet dwa systemy. Jeden powiedzmy w standardzie A T X i drugi Mini I T X. O tym będzie za chwilę. Dodatkowo zainstalować możemy w niej płyty zarówno A T X, jak również Extended A T X, czyli te szersze. Dość spora, bo jej wysokość to pięćdziesiąt jeden centymetrów, szerokość dwadzieścia trzy i pół centymetra i głębokość czterdzieści osiem i pół. Na panelu przednim mamy, jak widać, drobną siatkę. Niestety nie mamy pod nią żadnego dodatkowego filtra przeciwkurzowego. Sam panel dość łatwo się demontuje i pod nim widzimy trzy zainstalowane fabrycznie już wentylatory sto czterdzieści milimetrowe z podświetleniem A R G B. Oczywiście zamiennie zainstalować możecie trzysta dwadzieścia. I jest także wsparcie dla chłodnic dwieście czterdzieści, dwieście osiemdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt, a nawet czterysta dwadzieścia o maksymalnym profilu siedemdziesiąt milimetrów. Dodam jeszcze, że wentylatory posiadają czteropinowe końcówki, także możemy podłączyć je pod płytę główną i sterować za pomocą sygnału P W M. E, Samo podświetlenie zarządzać możemy nim na dwa sposoby, albo za pomocą przycisków wbudowanych na górny panel obudowy, lub też podpiąć je możemy bezpośrednio właśnie pod płytę główną, jak już mamy końcówkę A R G B trzypinową. Natomiast sam kontroler podświetlenia zasilany jest dodatkowo jeszcze przewodem SATA. Główny panel boczny wykonany jest z trzy milimetrowego hartowanego szkła i co istotne, montowany jest on na zawiasach, także w łatwy sposób możemy go otworzyć, jak i również w łatwy sposób możemy go kompletnie zdemontować. Warto też dodać, że na jego obrzeżach znajdziemy gumowe uszczelki. Na tyle na samej górze mamy zaślepkę, po której zdemontowaniu możecie zainstalować drugi system w standardzie Mini I T X. Oczywiście trzeba będzie dokupić dodatkowo jeszcze taką specjalną ramkę do montażu płyty głównej. Miejsce na zainstalowanie wentylatorów sto dwadzieścia lub też sto czterdzieści milimetrów, te regulować możemy w pionie lub też możecie tam posadzić chłodnicę. W sumie dziewięć slotów rozszerzeń, siedem poziomych, trzy pionowe, także możecie zainstalować kartę graficzną wertykalnie. Zaślepki oczywiście są wykręcane i wentylowane. Zasilacz montowany standardowo na spodzie, ofiltrowany, sam dostęp do filtra bardzo prosty. Drugi panel, tak zwany roboczy, wykonany jest z metalu i nie posiada on żadnych wytłoczeń. Na panelu górnym wykonanym z metalu mamy otwory wentylacyjne zasłonięte filtrem siateczkowym montowanym na magnes. Tutaj posadzić możecie albo trzy wentylatory sto dwadzieścia lub też dwa razy sto czterdzieści milimetrów. I jest także wsparcie dla chłodnic dwieście czterdzieści, dwieście osiemdziesiąt i trzysta sześćdziesiąt. Maksymalny profil razem z wentylatorami nie może przekraczać siedemdziesięciu dwóch milimetrów. No i oczywiście na górze mamy jeszcze cztery otwory do przykręcania wcześniej wspominanego już braketu, czy też ramki do przykręcania płyty Mini I T X. Dodatkowo na topie obudowy znajdziemy przycisk zasilania umieszczony centralnie oraz panel wyjść, a na nim między innymi dwa przyciski do zarządzania podświetleniem, jeden do zmiany kolorów, drugi do wbudowanych profili, do zmiany wbudowanych profili, dwa porty U S B trzy zero, jeden port U S B typu C, jak i uniwersalne wyjście na słuchawki i mikrofon. Miejsca na kable mamy dwa centymetry, w zupełności to wystarczy. Dodatkowo jest spora ilość opasek na rzepy, którymi te kable później możemy przytwierdzić do tyłu tacy płyty głównej. I na tyle tacy płyty głównej są jeszcze trzy sanki na zamontowanie dysków dwa i pół cala. W pudełku z akcesoriami dorzucone są dwie pary sanek, które montujemy beznarzędziowo na spodzie obudowy. Te zainstalować możecie w trzech różnych pozycjach. Montując sanki w miejscu najdalej oddalonym od przodu obudowy, macie na zasilacz razem z kablami dziewiętnaście centymetrów, w tej pozycji środkowej dwadzieścia trzy i w pozycji najbliżej frontu obudowy aż trzydzieści jeden centymetrów. I warto też dodać, że sanki możecie instalować jedne na drugie. Jak już o tym mówimy, to żeby zainstalować chłodnicę na przodzie obudowy, czy to trzysta sześćdziesiąt, czy też czterysta dwadzieścia milimetrów, te sanki muszą zainstalowane być w tej środkowej pozycji lub też kompletnie zdemontowane. Zerknijmy na chwilę do wnętrza. Wszystkie przepusty na kable, które podpinamy pod prawą krawędź płyty głównej, posiadają przesuwane zaślepki. Z tyłu wystarczy poluzować śrubkę i odpowiednio dopasować zaślepkę. Na górze dolnej komory mamy dwa wycięcia do przeprowadzenia kabli, które podpinamy pod płytę główną, jak i również wycięcie z regulowaną zaślepką do kabli P C I Express, które podłączamy pod kartę graficzną. Dodatkowo w komplecie dorzucona jest specjalna ramka, gdybyście chcieli zainstalować kartę wertykalnie i użyć tak zwanego risera. Co do miejsca na chłodzenie powietrzne procesora, to macie aż sto osiemdziesiąt pięć milimetrów i zmieszczą Wam się karty graficzne o długości maksymalnie czterysta dwadzieścia milimetrów. Także jak widać, skrzynka jest przestronna nie tylko pod kątem chłodzeń powietrznych, ale również kulerów A I O, czy nawet możecie zbudować w niej spokojnie tak zwany customowy układ chłodzenia cieczą. Wrócę jeszcze na chwilę do podświetlenia A R G B. Poza samymi wentylatorami podświetlany jest pasek na boku obudowy, na tak zwanej piwnicy, jak i również niewielki pasek na górze przodu obudowy. Teraz ważniejszych rzeczy, teraz zapraszam Was już na wyniki testów. Wentylatory z obudowy jak zwykle podpiąłem pod płytę główną i za pomocą krzywej, którą ta płyta ustawia, były one regulowane. Jak widzieliście, skrzynka bardzo przewiewna i mimo że nie ma na tyle zainstalowanego żadnego wentylatora, to plasuje się w topce wszystkich obudów, które do tej pory testowałem u mnie na kanale, zarówno pod kątem temperatur procesora, jak i karty graficznej. Niestety nie było cicho i te wentylatory potrafią dać się we znaki, dlatego też proponuję Wam skręcić ich obroty za pomocą oczywiście płyty głównej, bo niestety do obudowy nie dołączony jest żaden regulator P W M, czy też kontroler P W M i moim zdaniem powinien się tutaj znaleźć. Do tego obudowa porządnie wykonana, bardzo przestronna, nie tylko pod kątem chłodzeń powietrznych, długich kart graficznych, ale również spokojnie możecie zbudować własny customowy układ chłodzenia cieczą. Nie będzie też problemu z jakimikolwiek kulerami A I O, nawet tymi dużymi trzysta sześćdziesiąt milimetrów na górze, bo tego miejsca, przypomnę, macie na chłodnicę i na wentylatory siedemdziesiąt dwa milimetry. Także nawet takie grubaski jak A I O od Arctica spokojnie Wam się tutaj zmieszczą. Dobre filtrowanie, aczkolwiek dla niektórych z Was minusem może być brak dodatkowego filtra siateczkowego na przodzie.
bo ta siatka montowana fabrycznie no nie zatrzyma niestety całego kurzu, no ale dzięki temu jest lepszy przepływ powietrza, ale tak, taki wybór, taka opcja tego filtra moim zdaniem powinna istnieć. No i szkoda też, że nie ma jednak tego kontrolera P W M do wentylatorów. Co do podświetlenia R G B, a dokładnie A R G B, tutaj każdy powinien znaleźć coś dla siebie, nawet w tych trybach, które są wbudowane w ten kontroler, ale przypomnę, że możecie spokojnie podpiąć sobie to pod płytę główną i z jej poziomu wszystkim regulować. Cena tej obudowy w kolorze białym to siedem stówek, kolor czarny kosztuje dziesięć złotych taniej, także wielkich różnic nie ma. Moim zdaniem nie jest ona zbytnio przesadzona, biorąc pod uwagę jakość wykonania, możliwości tej skrzynki, możliwość zainstalowania dwóch, można powiedzieć, komputerów, ale wtedy musicie mieć oczywiście specjalny też zasilacz. Phanteks akurat w takie w swojej ofercie posiada. Natomiast w tej cenie, no moim zdaniem zdecydowanie powinien znaleźć się ten tylny wentylator sto czterdzieści milimetrowy, niekoniecznie z podświetleniem R G B, no ale fajnie, gdyby coś dodatkowo jeszcze to powietrze ciepłe z zabudowy wyciągało. Ja przyznaję znaczek wydajności w pełni zasłużony. Linka do obudowy macie w opisie tego filmu, także tam Was odsyłam. Jak Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Jak macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.